I w oczach piękne są, z tobą w nich niebo śni.
trzydzieści dwie sekundy, przepraszam, i osiemdziesiąt cztery setne.
Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona na Facebooku KONCERTOMANIA JASIELSKA i okolice.
Oraz otrzymali dziesięć punktów karnych za wypuszczenie wody na rozdzielaczu.
Witam z gminy Brzyska, z Brzysk, gdzie odbywają się Dni Liwocza dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Gdyż w naszym regulaminie ze względów bezpieczeństwa i, że tak powiem, konkurencyjności niedopuszczalne jest pojawienie się wody na rozdzielaczu.
Za mną na scenie występy artystyczne będą. Teraz, proszę Państwa, są zawody na najtwardszego strażaka z gminy Brzyska. Będą koncerty muzyczne gwiazd muzyki disco polo, zespołu Disco Boys oraz gwiazdy wieczoru zespołu Classic. W parku przy Urzędzie Gminy w Brzyskach nie brakuje dodatkowych atrakcji, dmuchanego placu zabaw, dla najmłodszych stoisk gastronomicznych, jak i handlowych.
Zapraszam zawodników z O S P Wróblowa na linię startu.
Jak widać, proszę Państwa, ludzi przybyło do Brzysk. Pogoda dopisuje, proszę Państwa. Dzisiaj w wieczór też kolejna impreza, jubileusz franciszkański, gdzie grają baciary i zobaczymy konkurencję, czy dużo ludzi przybędzie do Brzysk, czy pojedzie do Biecza, ale myślę, że ludzi Brzyska będzie coraz więcej na koncercie zespołu Classic, na koncertach muzycznych gwiazd muzyki disco polo. Także, proszę Państwa, dzieje się w Brzyskach, pogoda dopisuje, zamówiona przez świętego Piotra. Także lecę nagrywać.
I w oczach piękne są, z tobą w nich niebo śni. O, niebo śni. O, niebo śni.
Sami widzieliście Państwo przez przeszkoka, przez przeszkody. Trzeba naprawdę dużo wysiłku, aby przeskoczyć na czas na drugą stronę. To tu tak tą dyktę, tablicę można to nazwać. Jak to się mówi, dla twardego nic trudnego. Trzeba próbować. Nie wyjdzie, to wyjdzie następnym razem. Dla twardziela nie ma nic trudnego. Tak jak był strażak sam, sam pomoże ci, czyli on był jedynym twardzielem w całej O S P, ale to była tylko bajka po mojemu. A tu są najprawdziwi strażacy twardsi zawodnicy. Niech wygra najlepszy.
I w oczach piękne są, z tobą w nich niebo śni. O, niebo śni. O, niebo śni. O, niebo śni. Gdy wieczorem księżyc świeci, nasza miłość płonie jak pochodnie. Nic nas nie zatrzyma, dalej razem masz po kres, po kres. I w oczach piękne są, Z tobą w nich niebo śni. Yeah. Dni Liwocza piękne są, z tobą w nich niebo śni. O, niebo śni. O, niebo śni.
Szanowni Państwo, w tej części Dni Liwocza dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Parku w Brzyskach dla głodnych i spragnionych do nabycia hamburger, takie frytki jak ja jem, żeby się posilić, proszę Państwa.
Drodzy Państwo, zawodnicy z Kłodawy udają się w linię startu.
Zimne napoje, popcorn, lody,
Wystąpią przed Państwem Bartosz Jurkowski, Kacper Doniec i Łukasz Koper.
także do wyboru, do koloru. Zawody strażackie, potem występy artystyczne, no i koncert gwiazd muzyki disco polo, jak wspominałem, Disco Boys, no i gwiazdy wieczoru Classic. Ludzi przybywa jak przybywa, ale będzie chyba coraz więcej. Nigdy nie robi się konkurencji z sąsiednimi gminami, a jest, a będzie porówno, tu dużo, tam dużo.
Tor mamy przygotowany. Proszę pana fotografa o jeden kroczek w prawo. Dziękuję.
Także proszę Państwa, muszę jeść frytki bardzo dobre.
Zawodnicy gotowi. Gotów.
Daj McDonald's, proszę Państwa. Także jem i lecę dalej. Widzimy się na występach artystycznych.
O, niebo śni. Gdy wieczorem księżyc świeci, nasza miłość płonie jak pochodnie. Nic nas nie zatrzyma, dalej razem masz okres, okres. Dni Liwocza piękne.
Szanowni Państwo, występ grupy teatralnej Grubo na scenie, za chwilę występ zespołu ludowych i tak jak wspominałem, występ gwiazd muzyki disco polo.
Pan wójt uroczyście nagradza medalami.
Tutaj dmuchany plac zabaw dla najmłodszych, no i można również zrobić sobie tutaj u tych pań ze szkoły medycznej, proszę Państwa, takie tatuaże.
A na scenie przed Państwem Jakub Wojtyła, Franciszek Gołąb, Jakub Madej z M D P Kłodawa.
Ja już sobie zrobiłem koronę, akurat nie mam ręki, żeby to przełożyć, a może przełożę sobie, o, kamerę w ten sposób.
Duże brawa.
Mamy koronę.
Nie szczędzimy dłoni, proszę Państwa, nie szczędzimy.
Taką koronę.
Paulina Gadzała, Wiktoria Trznader i Martyna Marek, to z M D P Dąbrówka.
Tatuaż to na, na tydzień się trzyma, proszę Państwa, jak się nie będzie myło to miejsce, to będzie się długo trzymał.
Wielkie brawa.
Także warto przyjść do tych pań ze szkoły medycznej.
Tak jakoś kiepsko bijecie te brawa.
Kto ma życzenie, czy najmłodszy, czy starszy, może sobie zrobić ta
Nie wiem, żeście się pobili, czy co?
Adam Król, Wiktor Wojtyła, Zuzanna Gajda i Julia Sikora.
tatuaż. Jedna robi, druga siedzi i patrzy. Tak, tak, u tych pań ze szkoły medycznej warto przyjść, wspominam.
Dziękujemy Wam bardzo.
Tylko dzisiaj w gminie Brzyska i na każdym festynie, bo mamy sezon letni, proszę Państwa.
Bardzo dziękujemy drużynom M D P, prosimy o zejście. I pan Piotr, jeszcze nie prezydent.
Pozdrawiamy.
Dni Liwocza piękne są, z tobą w nich niebo śni. O, niebo śni.
O, nie, nie bądź
Szanowni Państwo, Dni Liwocza dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Brzyskach trwają na żywo. Ludzie przychodzą, coraz więcej tłumów. Na scenie kapele ludowe, wcześniej grupa teatralna Grubo. Było rozdanie nagród dla najtwardszego strażaka Ochotniczej Straży Pożarnej Gminy Brzyska. Wyróżniono najlepszych, teraz kapele ludowe, a już za chwileczkę już dojechał do nas zespół Disco Boys, który zagra przed klasikiem Come on, come on. Idziemy do chłopaków. Zobaczymy, może mi się uda nagrać, także do zobaczenia. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, ze mną zespół Disco Boys, który przed klasikiem wystąpi na scenie już za chwilę. Jakie utwory zaśpiewacie dla mieszkańców Brzysk przy okazji Dni Liwocza?
Witam wszystkich bardzo serdecznie, Kamil. Dzisiaj zaśpiewam oczywiście swoje największe przeboje, Zarąbista Blondie, Wakacje, Brunetki, Schodki nad Wisłą. Między innymi takie właśnie utwory.
Miejmy nadzieję, że dużo ludzi przyjdzie, bo jest piękna pogoda. Disco Boys za chwilę na scenie. Pozdrawiamy.
Zostało się, zostało się, czy ktoś to wie, ktoś to wie, że banda zamieszała ogromnie. Ja tylko chcę dowiedzieć się, wszyscy w górę. Uzależniłaś mnie, moja spacer i kino, dziś pociągają mnie. Poczułem moc, poczułem power, power, tak myślałem o niej po południe całe. Wiedziałem, że taką lalą właśnie w moim życiu chcę. Hej, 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 moja blondyno, zaliczy znowu chcę. Spacer i kino, dziś pociągają mnie. Twoje warkocze, hej, za tobą będą wszystkie chłopy. Moja blondyno, zaliczają mnie. Twoje warkocze, hej, za tobą będą wszystkie chłopy. Gdzie są wasze ręce? Klaszą, wszystkie dłonie klaszą. Ho, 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 ho. Uwaga, za pierwszą płytę głośno.
Dziś właśnie moja blondyno, zawisy z tobą ściągają mnie. Twoje warkocze, hej, za tobą będą wszystkie złote karoce. Gdzie są wasze miejsce i gdzie są wasze wszystkie dłoni klaszczą. Ho, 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 ho. Witam was serdecznie oficjalnie, zróbcie jakiś hałas! Ja nie... Słuchajcie, pierwsze bardzo ważne pytanie, gdzie leci pierwsza płyteczka? Strona, żyjecie? Czy prawa jest głośniejsza? Mogę uwaga jeszcze raz na...
Znowu chcę. Dziś pociągają mnie.
Hej, za tobą wszyscy głośno!
To w sobotę jest strona Facebooku Koncertomania Jasielska.
I to mi się podoba, słuchajcie, cały Panowie, co?
Zespół Classic. Ja się na tym zespole chowałem, jak Boga kocham.
Ponieważ ostatnie czwarte pytanko będzie naprawdę bardzo ważne.
Za chwilę na scenie na Dni Liwocza.
Słuchajcie, kto zna sobie takie stare, dobrą, starą, dobrą muzykę disco polo?
Za trzydzieści minut na Facebooku Koncertowania Jasielska. Ten wokalista zespołu Classic.
Teraz sobie słuchajcie wszystkie płyteczki, mam nadzieję, że to znacie.
Za moment na scenie.
Uwaga, skoro, skoro mówicie.
Zrób to tak, każe czekać cierpliwie na jakiś znak. A ja chcę, żebyś wreszcie przy mnie była. Daj mi znak, a cały świat, wszystko to dziś możesz mieć. Daj mi jeden znak, jeśli tylko tego chcesz. Takie długie te noce, kiedy wreszcie się zjawisz, miła moja. Serce podpowiada, tak, widzę, już czekasz, przecież znak, a ja cały świat. Powiedz serca białe myśli tłumie. Daj mi znak, a ja to cały świat, wszystko to dziś możesz mieć. Powiedz znak, serca białe myśli tłumie. Daj mi jeden znak, jeśli tylko tego chcesz.
Szanowni Państwo, Dni Liwocza dwa tysiące dwudziesty Cztery przechodzą do historii. Na scenie zespół Classic Disco Polo. Za chwilę zabawa ogrodowa. Oto relacja wkrótce na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska Okolica z Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i cóż, do następnych wydarzeń w Brzyskach, ale miejmy nadzieję, że w tym roku znowu się spotkamy przy Brzyskach na kolejnych wydarzeniach, bo się szykują dwa. A Dni Liwocza do zobaczenia znów za rok w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Zespół Classic na scenie, ludzi tłum, pozdrawiam, Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice.
Każdy chciałby coś od życia mieć. Przed siebie dosyć marzeń. I głośno z nami! Ja dla siebie. A gdy tylko w twe oczy patrzę, wiem, że będziesz ze mną. Każdy z nas już swoje szczęście. Głośno teraz na koniec, wyciągajcie do góry dłonie. Będziecie teraz głośno klaskać i śpiewać, dobrze? Obiecujecie? Zobaczmy na to, uwaga! Jesteś dla mnie, a ja.